Kolejnym telefonem jest taki oto Huawei. Dostałem go od kolegi, jest dosyć zbity. No i co by tu powiedzieć, to jest Huawei P8 Lite z 2015 roku. Kolejnym telefonem jest taka oto Nokia za dyszkę z Lombardu. Tak jak ten. Proszę. 10 zł. Trzymam sobie paragonik pod baterią, żeby zawsze mieć dowód, ile to kosztowało, bo kiedyś nie robiłem tego, od ostatniego czasu tak robię. I co? Działa, więc no, niech się włącza. Słaba bateria. Słaba bateria. Brandowana w T-Mobile'u. I kolejną Nokią, to jest Nokia 6303. A kolejną Nokią jest Nokia 6700C-1. I ona też działa, ale ona nie ma baterii, dostałem ją od kolegi. No. Później taki Sony Ericsson W595S z Orange, też go dostałem od kolegi. On ma zbity ekran generalnie. Przedostatnim telefonem jest taki oto MyPhone Hammer, którego niestety dostałem go na walentynki od dziadka i chciałem go zrobić crash test i już po pierwszym razie jakby szybka się tak porysała, tak więc trochę szkoda tego telefonu. Ale tak poza tym to on działa. I ostatnim telefonem jest taki oto Sony Ericsson W300i. Mój dziadek go znalazł w śmietniku w Biedronce i on działa. O, cyk, takie fajne podświetlenie. I drugi ekranik. Tylko niestety ma bardzo luźny zawias. Widzicie, taki fajny ekranik drugi. I jest brandowany w Erze. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Hej.